Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Budownictwo należy do dynamicznie rozwijającej się gałęzi gospodarki w naszym kraju. Zawód kamieniarza jest niezwykle ceniony i poszukiwany, gdyż poza wiedzą techniczną wymaga on także uzdolnień plastycznych oraz rzeźbiarskich. Pracodawcy szczególnie cenią sobie osoby, które potrafią w pracy wykazać się inicjatywą oraz dokładnością. Kamieniarz znajdzie zatrudnienie w firmach budowlanych, także zagranicznych, lub może prowadzić własną działalność gospodarczą.
W studiu gościmy eksperta, który przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Chcemy dzisiaj opowiedzieć o ludziach twardych jak skała, o takich, którzy te skały łupią i tworzą z nich niesamowite kompozycje. Opowiemy o zawodzie kamieniarza. Może zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Najprościej mówiąc, kamieniarz zajmuje się obróbką kamienia. W praktyce często jest to praca na budowie lub wykonywanie nagrobków. Oczywiście kamieniarz może pracować przy bardzo prestiżowych projektach, ale jednak nie ma się co oszukiwać. Głównie jest to monotonna i powtarzalna praca, w której powtarza się te same czynności. Często pracuje się w niewielkich zespołach, a zdolności plastyczne i rzeźbiarskie są ogromnym atutem.
Mam do pana kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Kamieniarz może pracować w przedsiębiorstwach budowlanych, zakładach kamieniarskich, w fabrykach prefabrykatów budowlanych lub w przedsiębiorstwach budownictwa drogowego.
Zanim poproszę pana o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie, zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Marto.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Nasza zima zła, my się zimy nie boimy i z kamyczków coś zrobimy, tra la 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 la.
Marto, jesteśmy na wizji.
Halo, tak? Wchodzimy? A, już jesteśmy. Dzień dobry Państwu. Tyle się tu dzieje, że nie mogę się skupić. Dzisiaj jestem na budowie, a moim rozmówcą jest jeden z pracujących tutaj panów. Oczywiście, jak Państwo się domyślają, jest on kamieniarzem. Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje pan ten zawód?
Ja zaraz po podstawówce, po ósmej klasie poszedłem do zawodówki, no, gdzie nauczyłem się pracy kamieniarza. Ale pracuję z kumplem, który nauczył się roboty, pracując w firmie kamieniarskiej i zdawał egzaminy na czeladnika, a potem na mistrza w naszej izbie rzemieślniczej. Jak widać, można tak i tak. No najważniejsze, żeby lubić tę robotę. Bo jak przymrozi na przełęczy, to wie pani, zimno jest.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonanie każdej pracy ma swoje zalety, ale także i wady. Zobaczmy porównanie.
Zalety wykonywania zawodu kamieniarz. Stabilne zatrudnienie, możliwość pracy przy ciekawych i wyjątkowych zleceniach. Praca zarówno w kraju, jak i za granicą. Możliwość otwarcia własnej działalności gospodarczej. Wady wykonywania zawodu kamieniarz. Praca w zmiennych warunkach atmosferycznych. Praca może być wyczerpująca fizycznie. Konieczność przenoszenia ciężarów przekraczających 25 kg. Praca wykonywana głównie na stojąco. Pracy często towarzyszy hałas.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą dzielną reporterką w terenie. Halo Marto?
Halo, studio? Tak, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
No jak to jakie? Zdrowym trzeba być, silnym i dokładnym. Czasem to przed robotą trzeba sobie wyobrazić, jak coś ma wyglądać w przestrzeni. No i później na robocie trzeba się skupić, żeby rzeczywiście tak wyglądało. No, my wszyscy umiemy rysować, lepiej lub gorzej, ale jednak jakieś poczucie estetyki musi być. Jak pani widzi, nikt nam nie stoi nad głową, to trzeba być zdyscyplinowanym i odpowiedzialnym za to, co się robi. My tutaj akurat pracujemy w zespole, to trzeba się umieć dogadać, czasem coś twardo zdecydować i już.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje kamieniarz. Dobiera odpowiednie materiały do wykonania prac. Transportuje oraz składuje materiały i wyroby z kamienia. Obsługuje maszyny, urządzenia i narzędzia stosowane w robotach kamieniarskich. Rozwarstwia bloki oraz obrabia ręcznie i mechanicznie kamień. Wykonuje pracę na podstawie dokumentacji.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Panie ekspercie, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Jak przy każdej pracy fizycznej przeciwwskazania są. Mamy tutaj ich nawet całkiem sporo. Wady wzroku i choroby oczu, szczególnie zaburzenia widzenia barw. Choroby uszu, niedosłuch, zaburzenia równowagi, omdlenia, zawroty głowy, choroby układu mięśniowego, oddechowego, nerwowego, krążenia, wady serca, nadciśnienie i układu moczowego i nerek. Alergie, choroby skóry rąk, zaburzenia psychiczne, pamiętajmy o uzależnieniach, cukrzycy, reumatyzmie, zaburzeniach zmysłu dotyku, a także słabej budowie ciała. Na zakończenie chciałbym dodać, że przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję panu za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie kamieniarz, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki. BUD 04. Praca w zawodzie kamieniarz. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy BUD 04 lub 2 lata nauki w zawodzie lub 2 lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji BUD 04 egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie kamieniarz. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym, potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie kamieniarz, po przepracowaniu minimum 3 lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie kamieniarz, praca w zawodzie kamieniarz.